Cześć, witajcie z tej strony Valduś, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj sobie omówimy to, co się ostatnio dzieje w ratowaniu świata. Na początek zajmijmy się trybem wytrzymałościowym i tutaj jest taka delikatna zmiana, którą mogliście oczywiście przeoczyć. Mianowicie, jeżeli posiadacie zadanie, gdzie musicie po prostu ukończyć misję jakimś bohaterem, bądź ewentualnie ukończyć ileś tam misji, bądź ewentualnie ubić pustaki, no to moi drodzy, żeby wam się ten progres zaliczył w tym zadaniu, to musicie przeżyć czwartą falę trybu wytrzymałościowego, a nie tak jak to było przed aktualizacją, gdzie musieliście przeżyć po prostu dwie fale i po prostu mogliście sobie opuścić tryb wytrzymałościowy. Teraz jest to czwarta fala i generalnie to też nie jest jakiś tam problem, ale generalnie tego czasu musicie spędzić na burzówce znacznie więcej. Kolejną rzeczą, która została dodana do ratowania świata, jest to system pingowania znany z Battle Royale. I teraz tak, w momencie, kiedy sobie klikniecie guzik, który macie oczywiście przypisany do pingowania w Battle Royale, to będzie to tak samo działało w ratowaniu świata i możemy oczywiście sobie spingować jakieś takie rzeczy, no i nasi teammateci oczywiście będą to widzieć. Tak samo w momencie, kiedy sobie bronimy, oczywiście możemy sobie spingować na czerwono kilkanaście razy w momencie, kiedy dzieje się coś naprawdę, naprawdę złego na mapie, bądź ewentualnie jakiś mini boss niszczy wam wszystkie ściany i po prostu chcecie to spingować, żeby po prostu poprosić o pomoc. Jest to naprawdę bardzo, bardzo spoko. Tylko oczywiście, jak to ratowanie świata, muszą być błędy, więc jeżeli macie coś spingowanego i po prostu się e, odwrócicie, bądź ewentualnie e, przesuniecie sobie kamerę, to jak możecie zauważyć, u góry, w górnej części tego filmu pojawiają się niezaładowane tekstury i wygląda to naprawdę dosyć śmiesznie, gdzie te tekstury się po prostu nie ładują, mamy takie białe kwadraciki. Osobiście by mi to nie przeszkadzało, bo ja troszeczkę jestem przyzwyczajony do tego, że jak w ratowaniu świata mamy jakiekolwiek nowe rzeczy, to wygląda to właśnie w taki oto sposób, że coś po prostu nie działa tak jak powinno. Kolejną rzeczą, która została wprowadzona do ratowania świata w ostatniej aktualizacji, są tak zwane szybkie komunikaty. Po przypisaniu sobie ich oczywiście w ustawieniach otwiera nam się koło wyboru i oczywiście możemy sobie je dosyć szybko rzucać. I teraz tak, niektóre z nich pojawiają się nad naszą głową, tak jak na przykład dziękuję, czekaj, w gotowości, ale także są takie, które pokazują się w postaci pinga, jak, jak na przykład broń tutaj, mamy złup tutaj i atakujmy, czyli po prostu wskazujemy miejsce, gdzie mamy bronić. I teraz tak, żeby sobie to przypisać, wchodzimy sobie w opcje, wchodzimy sobie oczywiście w sterowanie klawiaturą, schodzimy do zakładki łączność i ustawiamy sobie guzik pod szybki czat. I teraz tak, osobiście uważam, że jest to naprawdę bardzo, bardzo spoko, z tego tytułu, że oczywiście nie zawsze jest czas, żeby sobie coś napisać na czacie tekstowym w momencie, kiedy się dużo dzieje na ekranie i generalnie w momencie, w którym moby idą i forsują nasze struktury i nie zawsze jest czas, żeby napisać i też oczywiście nie każdy, te, nie każdy to czyta, ale generalnie jak sobie rzucimy takiego pinga, żeby bronić sobie w tym miejscu albo w tym, zaatakować tutaj, bądź ewentualnie jak gracie sobie ze znajomymi, oczywiście możecie sobie spingować jakąś rudę i pokazać, gdzie ma sobie złupić, no to jest to naprawdę bardzo, bardzo spoko.
I generalnie fajnie, że coś takiego wprowadzili po tylu latach, no bo generalnie tego oczywiście brakowało i może to oczywiście ułatwić rozgrywkę z randomami w ratowaniu świata. I ostatnim tematem w tym odcinku będzie taki, bym powiedział, dosyć ciekawy i z drugiej strony dosyć absurdalny bug, który wyszedł po ostatniej aktualizacji, a przynajmniej ja usłyszałem o tym bugu właśnie po ostatniej aktualizacji Fortnite'a. Mianowicie, moi drodzy, na starym Reddicie oczywiście zaczęły wypływać zdjęcia, gdzie po prostu ludzie pokazują ekwipunki wypchane w materiałach, gdzie jeden stack wynosi czterdzieści siedem i pół tysiąca. I z czego to, moi drodzy, wynika? Wynika to z tego, że w momencie, kiedy sobie oczywiście mamy wypchany plecak i sobie zaczniemy recyklingować pułapki i tutaj dla przykładu rzucę, że jak sobie zrecyklinguję wszystkie swoje sufitowe pola elektryczne, to dostanę trzydzieści tysięcy śrubek. I teraz tak, w momencie, kiedy sobie potwierdzę ten recykling, oczywiście potwierdzamy, potwierdzamy, to w moi drodze oczywiście ekwipunek będę miał wypchany śrubkami, ale ze mnie zobaczcie, co wylatuje. Wylatują ze mnie, bym powiedział, dosyć potężne ilości materiałów i one się jakby nie stakują po dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, tylko tutaj mamy siedem i pół tysiąca i generalnie w momencie, kiedy mamy tak to wypchane, to jesteśmy w stanie to po prostu podnieść. I ja generalnie starałem się gdzieś tam, e, zrobić to, ale generalnie niezbyt mi się udawało. I generalnie wynika to z tego, że w momencie, kiedy mamy sobie takiego oto staka, no to generalnie dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć się pojawia. I w momencie, kiedy sobie oczywiście spróbujemy gdzieś tam to podnieść, tak, w jakiś tam sposób ludzie są w stanie podnosić te staki wynoszące czterdzieści siedem i pół tysiąca. I generalnie tak, nie wiem czemu u mnie to nie działa, a u innych to działa. Nie jestem w stanie wam na to odpowiedzieć, ale generalnie jest to dosyć śmieszne z tego tytułu, że oczywiście, e, zawsze się znajdzie jakiś bug, kopiowanie było w ratowaniu świata i będzie, bo Epic Games jakoś niezbyt chce to naprawiać, ale generalnie moim zdaniem ten bug to jest, bym powiedział, taka, taki początek do tego, żeby Epic troszeczkę zwiększyło ilość materiałów w stakach z tego tytułu, że ludzie, którzy oczywiście grają w tą grę dosyć długo, mają tych materiałów na pęczki i po prostu nie są w stanie ich magazynować na swoich głównych kontach i sobie po prostu oczywiście dokupują drugie, trzecie konto. Ja sam oczywiście mam wypchane trzy konta w trapach z tego tytułu, że ja mam tyle materiałów, czy to gdzieś tam takie, które dostałem od ludzi, bądź ewentualnie sam wyfarmiłem, że nie jestem w stanie ich pomieścić na swoim głównym koncie. Więc generalnie ten bug jest dosyć śmieszny, ludzie mają wypchane te swoje ekwipunki właśnie w trapach. I generalnie to są takie ilości, których nie wydadzą do końca swojej gry w ratowanie świata. No taka jest prawda i taka jest kolej rzeczy. I tutaj takie pytanie dla Epika, dlaczego by tego po prostu nie wprowadzić? Skoro ja mogę sobie oczywiście w staku mieć pięć tysięcy metalu, kamienia, to dlaczego nie mogę mieć pięć tysięcy wydajnych części mechanicznych? No i fajnie by było też sobie przy okazji zwiększyć oczywiście stak trapów, bo dwieście sztuk trapów to jest, bym powiedział, troszkę mało na ten moment w ratowaniu świata. I teraz tak, czy można w ratowaniu świata dostać bana za używanie tego buga? Ja wam powiem tak, jest jakaś realna szansa na to, ale prędzej wam Epic zrobi z czterdziestu siedmiu dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć danego materiału w momencie, kiedy byście użyli tego buga, aniżeli by wam wlepiło bana. E, z tego tytułu, że po prostu dużo było tych błędów w ratowaniu świata i generalnie ja nie słyszałem o tym, żeby ktoś dostał banicję za to, że używał jakiegoś tam błędu w grze. No tego po prostu nie słyszałem, więc na tej podstawie obstawiam, żebyście tego bana nie dostali. Czy zachęcam do używania tego buga? Oczywiście, że nie zachęcam z tego tytułu, że jest jakaś tam realna szansa, żeby dostać oczywiście banicję. Ja was informuję, że coś takiego jest i bardzo bym chciał, żeby generalnie w końcu się zmieniła liczba z dziewięciuset dziewięćdziesięciu dziewięciu na przykład pięć tysięcy, no bo generalnie tych materiałów w ratowaniu świata farmi się co chwilę i fajnie by było, żeby po prostu te limity były zwiększane, a sam bug, bym powiedział, jest dosyć śmieszny, bo ludzie teraz mają wypchane ekwipunki tymi materiałami, a tak naprawdę ich do końca swojej gry w ratowanie świata nie zużyją. I to tyle w sumie, jeżeli chodzi o ten film. Jeżeli wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, suba na kanale i widzimy się w kolejnych filmach bądź na streamach, także trzymajcie się i do następnego, bye!